Cześć, dzisiaj jesteśmy na budowie stawu kąpielowego i akurat jest to projekt blisko nas, a więc postaram się pokazać w takich etapach, jak robimy. Tutaj zobaczcie, to będzie zbiornik czwartego typu z tak zwanym filtrem szybkim. No i dzisiaj mamy wykopany dół i przygotowujemy się do zalewania fundamentów i w następnym wejściu pokażemy ocieplenie, ponieważ inwestor zdecydował się na zastosowanie pomp ciepła i do rozpoczęcia budowy murów. No i widzicie kolejny etap. Tak to wygląda. Zaraz to sobie omówimy. Wejdę tam do środka i powiem, o co chodzi. I tutaj widzicie, tak to wygląda już na dole, czyli mamy bloczki szalunkowe. Pompa zalała te bloczki szalunkowe betonem. Te mury można sobie spokojnie zazbroić drutem. Poziomo na każdym, tam na dwóch czy na trzech piętrach i pionowo jeszcze będzie zazbrojenie. Zobaczcie, jak to tutaj jest zrobione. Mieliśmy wykop, widzieliście w poprzednim wejściu. I teraz tak, na dnie wykopu została wykonana taka ława, podsypka betonowo-cementowo-piaskowa. Na tej podsypce został ułożony styropian, twardy taki styropian do ławy. Zobaczcie, coś takiego. Na ten styropian została położona hydroizolacja, tutaj widać epdm, tak? Został zabezpieczony włókniną i na tej takiej płycie, można powiedzieć, trochę przypomina to płytę fundamentową, zostały postawione mury z bloczków betonowych, szalunkowych i w tej chwili zostały zalane. Tutaj jeszcze widać już spust denny, który jest pod EPDM-em i zobaczcie, że on jest tak ustawiony, że zostawione jest miejsce na zalanie dna też betonem i to będzie robione w następnej kolejności. W tej chwili będziemy mieć przerwę technologiczną po to, żeby mury nam po prostu związały. Dzięki bardzo. Cześć. Kolejny etap na budowie stawu kąpielowego, typ czwarty. No i zobaczcie, ostatnio byliśmy w trakcie zalewania murów. Dzisiaj już mury są zalane i nawet zaciągnięte bloczki betonowe klejem. My używamy klejów żelowych, klejów takich mrozo- i wodoodpornych. Na dnie też został zaciągnięty klejem posadzka. Zobaczcie, tutaj mamy spust denny, on jest jeszcze nieodkorkowany, dlatego że takie uzbrajanie takiej armatury robimy na samym końcu po to, żeby nie wpadał brud ani nic takiego. Klej jeszcze nam schnie. Widać połączenia, czy widać fugi pomiędzy bloczkami, ale one później zginą i w czasie eksploatacji pod wodą tego w ogóle nie będzie widać. No i tam mamy to, co najważniejsze, czyli technikę, już trochę widać. Zaraz pokażę, jakie tutaj rozwiązania żeśmy zastosowali. No i tak widzicie, nasza komora filtracyjna, taka standardowa 3-metrowa, oczywiście z ochroną zooplanktonu, ten nasz opatentowany element. I tutaj zobaczcie nowość w naszej ofercie, czyli tak zwany filtr szybki. Jest to filtr, który ma bardzo dużą wydajność, zajmuje stosunkowo niewiele miejsca i tak naprawdę jest cały ukryty pod wodą, a więc w stawie kąpielowym będziemy mieć tylko strefę kąpielową i niewielki filtr hydrobotaniczny. Cała filtracja będzie odbywała się tutaj w tym filtrze szybkim. <clears throat> Tak to wygląda w środku. On jest jeszcze nieuzbrojony. W kolejnych etapach będę pokazywał, jak to działa. Tutaj w tej chwili stoję w takiej strefie, gdzie będzie zasypane to ziemią. Staw się kończy, będzie kończył tutaj, tak jak jest styropian. Dopowiem tylko, że staw będzie ocieplany za pomocą, woda w stawie będzie ogrzewana za pomocą pompy ciepła i dlatego cały zbiornik, jak i elementy filtracji są izolowane styropianem. Dlaczego tu wszedłem? Dlatego, że zobaczcie, tutaj mamy otwór na skimmer. My jesteśmy jak gdyby za stawem, ale zobaczcie, mniej więcej poziom lustra wody to będzie tutaj w tym miejscu. I to jest bardzo ważna rzędna tak naprawdę, ponieważ tą rzędną należy przenieść na wszystkie pozostałe urządzenia, czyli zobaczcie, tutaj element filtra szybkiego też jest, wystaje ponad lustro wody, czyli ponad tą rzędną zaznaczoną, jak i komora też musi wystawać. Inaczej woda by nam się po prostu wylewała i nie uzyskalibyśmy odpowiedniego poziomu w samej niecce kąpielowej. Na dzisiaj to tyle. Kolejny etap, pewnie już będzie widać zarysy zewnętrzne stawu. Dzięki. Witam. Kolejny dzień na budowie stawu kąpielowego. Nasza komora, zobaczcie, już mamy uzbrojoną. Obok filtr szybki, jeszcze nie zrobiony, ale już można zasypywać, robić porządek dookoła stawu. Tak to wygląda z tej strony. No i tutaj mamy nieckę kąpielową i strefę regeneracyjną.
I zaraz wejdę do środka i pokażę, co my tam mamy. I jesteśmy w środku. Widzicie, strefa kąpielowa, strefa regeneracyjna. Tutaj mamy już uszykowane dysze napływowe. Woda będzie wchodziła po filtrze szybkim i po naszej komorze. Wykonane przepusty w hydroizolacji z epdm-u. Tutaj na razie mamy taki wieszak, który powstał do tego, aby zawiesić epdm. Z tej strony powstanie murek oporowy z jakiegoś kamienia dekoracyjnego. W tej strefie będziemy mieć wysypane kruszywa filtracyjne i będą rośliny, czyli tutaj powstanie nam taka strefa hydrobotaniczna. Murek, który oddziela nam strefę kąpielową od strefy regeneracyjnej, został wykończony, zobaczcie, termososną. Ten materiał, jak każde drzewo, które jest drewno, które jest zamoczone w wodzie, nie wpływa na wodę i nie gnije, nic się nie dzieje. Bardzo estetycznie wygląda. Dobra, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnym dniu. Cześć, po raz kolejny witam na budowie stawu kąpielowego z tak zwanym filtrem szybkim. Tutaj zobaczcie. Dlatego, że mamy już grudzień i niestety pogoda spłatała nam trochę figli, nie mogliśmy dokończyć. Zostało zrobione to, co widzicie w tej chwili. A więc tak, mamy <clears throat> nieckę kąpielową już całą zrobioną. Mamy wykonane strefy filtra hydrobotanicznego z jednej, jak i z drugiej strony. Powstały mury oporowe dookoła stawu, które będą jeszcze pokryte dekoracyjnym kamieniem. Oczywiście mamy zasypane filtry. To jest tak przygotowane, że będzie można prowadzić pracę przy stawie bez żadnego problemu. Ponieważ są już święta za chwilę, życzę wszystkim wesołych świąt i do zobaczenia w przyszłym roku, kiedy będziemy kontynuować budowę tego stawu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.